Serdecznie witam wszystkich moich <laughs> widzów, słuchaczy, no tych przygodnych i tych, którzy wracają do tego kanału. Słuchajcie, no, opowiadam ciągle o życiu emigranta, imigranta, przesiedleńca, a teraz osiedlam się w Polsce, wracam i te odcinki są właśnie o tych historiach, jak tutaj znajduję się w polskiej rzeczywistości. I dzisiaj tak chciałem szybciutko opowiedzieć o ubezpieczeniach społecznych, troszeczkę o tych zdrowotnych. Były pytania, więc z chęcią podejmuję temat. Tak zacznę tylko troszeczkę o Stanach, bo jedno było pytanie na temat Stanów Zjednoczonych, jakie tam miałem ubezpieczenie, więc w Stanach przez ładnych kilka lat przed odejściem na emeryturę byłem w United Healthcare, które szczerze mówiąc było dosyć dobrym ubezpieczeniem, pomimo tam takiej średniej reputacji, no bo wiemy, że tego pana jednego zastrzelili w Manhattanie, no chyba właśnie z tych względów, że ktoś był niezadowolony, jak oni tam działają i jakie wyroki wydają na tych ludzi. Muszę powiedzieć, że nie mieliśmy, bo razem z żoną mieliśmy to samo ubezpieczenie, nie mieliśmy no, takich bardzo złych jakichś relacji z nimi, czy jakichś kłopotów. Były tam, zawsze są jakieś takie tak zwane hiccups, czyli taka troszeczkę czkawka troszeczkę, takie coś tam gdzieś tam odmówili, gdzieś coś tam trzeba było dwa razy prosić, ale ogólnie jestem dosyć zadowolony z tego ubezpieczenia, no więc to było takie ubezpieczenie zdrowotne w Stanach. Było ono wtedy przez prowidowane, czyli otrzymywaliśmy je poprzez pracodawcę mojej żony i ja byłem dopisany, no bo przestałem pracować, przyszedłem na emeryturę i w wieku emerytalnym w 62 roku życia no państwo nie daje ubezpieczenia takiemu emerytowi wczesnemu, dopiero ten Medicare się otrzymuje w wieku 65 lat, więc te 3 lata musiałem być albo bez ubezpieczenia, no ale tam oczywiście ze sporymi kosztami dopisany byłem jako małżonek do żony planu, którego praktycznie nie potrzebowała, no ale ze względu na mnie trzymaliśmy to do tego, mówię, do tego momentu 65 roku życia, kiedy przyszedłem na Medicare. No a tutaj przyjeżdżając teraz do Polski, bo to chyba jest to najciekawsza część, prawda, no bo co się dzieje, jestem ze Stanów Zjednoczonych, nie przepracowałem, przepracowałem tam parę dni, może nawet tygodni w kraju, no ale nie mam tego w ogóle udokumentowanego, gdyż pracowałem w sklepie ajencyjnym i no i połowę tego sklepu było na moje, tak na własną odpowiedzialność wziąłem, czyli takim byłem jakby no, praktycznie współwłaścicielem. Nie wiedziałem nic wtedy o jakimś NFZ-cie, zapisywaniu się, jakichś podatkach czy czymkolwiek. Byłem po prostu młodzieniaszkiem, no, który miał tam zaledwie 19 lat i chyba nawet nie miałem, no miałem już 19.
Wiecie, nawet nie jestem <laughs> pewien, to było w 78 roku. No i nie mam tego udokumentowanego nigdzie, także nie myślę, że cokolwiek mi się tutaj w Polsce należy, więc przyjeżdżam, wracam, osiedlam się z obywatelstwem polskim, ale bez wypracowanych jakichkolwiek tutaj tych benefitów, czy jakichś tam NFZ-ów, czy czegoś innego, więc nie otrzymuję i nie będę otrzymywał emerytury w kraju z Polski. No i tak samo jestem wyłączony z jakiegokolwiek ubezpieczenia społecznego, znaczy tych zdrowotnych. No więc tam niektórzy co tam troszeczkę krytykują, że przyjeżdżamy z zagranicy i tutaj wam zabieramy opiekę społeczną, czy pobieramy jakieś świadczenia. No, nie jest tak dokładnie, jak myślicie. To jest raczej chyba przywożenie i napędzanie gospodarki polskiej, bo jednak no, jeżeli będę chciał NFZ wziąć, no to powiem wam, jak to działa. Jest taka możliwość dla człowieka, który nie był nigdy, nie pracował nigdy w Stanach, w Polsce. Jest to, zdaje się, że chyba bez żadnej wpłaty i po prostu się dobrowolny taki kontrakt podpisuje z NFZ-em i NFZ po prostu wymaga opłat, tak jakbyśmy pracowali, czy no tam są takie minimum, oni to procentowo odliczają i to się zmienia z roku na rok. Na ten rok 2025 to jest niemalże 800 zł na miesiąc, coś tam 790 chyba bym musiał płacić, żeby mieć te ubezpieczenie z NFZ-u. Więc no, to jest taki pierwszy krok, który prawdopodobnie podejmę. Nie spieszę się zbytnio, bo jestem w dosyć dobrym ogólnie stanie zdrowia. Te bóle, które tam mam i no nie potrzebują takiego szybkiego jakiegoś tam <laughs> zaadresowania. Mam nadzieję, że w ogóle nie będę potrzebował tego zaadresować u lekarza, że jakoś to mi się uda dożyć no, z tymi bólami i poprzez po prostu ćwiczenia i zdrowy tryb życia, a tam nie chcę z kręgami ani z kręgosłupem za dużo zaczynać, jak się da. No ale mimo wszystko tak myślę, że NFZ, chyba się zapiszę na ten NFZ. Jest chyba jeszcze jedna opcja, jeżeli dobrze pamiętam, gdybym zdecydował się pobierać tą emeryturę amerykańską, gdyby mi tu przesyłali do kraju, to chyba też jest jakaś tam opcja, że odciągają od tego od razu podatek i chyba jest jednorazowa wpłata, tak mi się wydaje, nie jestem na 100% pewien, i po której ten NFZ potem znowu można to sobie w ten sposób chyba zapewnić, ale nie jestem pewien, wiem, że po prostu mogę kontrakt podpisać i sobie to wykupić, tak jakbym wykupował prywatne ubezpieczenie. Więc to jest jedna taka opcja dla tych, którzy wracają, że no możecie mieć pełny NFZ za opłatą i tak jak mówię, no jeżeli posiadacie emeryturę z zagranicy, to zazwyczaj nie wydaje się to być dużą sumą, bo około 800 zł na miesiąc i nawet jak to będzie rosło, a zapewne będzie rosło z roku na rok, no nie wyglądają to na sumy, które są no takie tak obciążające, żeby was nie było stać. Mam nadzieję, jeżeli się właśnie przeprowadzacie, no to chyba by trzeba było tą sumę doliczyć do swojego budżetu, żebyście wiedzieli, na co was stać, prawda, kiedy jesteście już tutaj w kraju. No do tego dochodzi jeszcze taka możliwość, którą tak samo bardzo rozważam, ale jeszcze nie szukałem dokładnie opcji. Jest to prywatne ubezpieczenie i najprawdopodobniej takowe wykupię. Ja myślę, że to jest w granicach, tak mówię to szacunkowo, 400 do 600 zł na miesiąc i takie ubezpieczenie jest takie bardzo szyte na miarę, że można sobie naprawdę dobrać tych specjalistów, których chcecie mieć w tym pokrytych pod tym ubezpieczeniem. No czyli przykładowo, no, byłem dopiero co u kardiologa, to ja bym sobie wziął kardiologa, bo jestem po zawale. W 2014 w styczniu miałem poważny zawał serca. No i co prawda jestem 100% w sile zdrowia, że to serce no, na czas mnie uratowali i działa bardzo dobrze, także mogę praktycznie jeździć na rowerze, pływać, biegać, co mi tylko się podoba. No ale do kardiologa chodzę, więc przy takich sytuacjach, kiedy tam mam stenty, no wziąłbym sobie kardiologa, być może, no nie wiem, czy tam neurologa, czy może urologa, bo mam tam jakiś kamień na nerce gdzieś, który no, mi nie dokucza, ale jest. Czyli wybieramy sobie tych lekarzy, do których myślimy, że prawdopodobnie będziemy kiedyś tam szli. No i pod takim ubezpieczeniem można sobie właśnie wykupić przeróżne tam opcje. I no jest nawet taka opcja, że jeżeli zachorujecie i tam jedziecie na przykład do szpitala i chorujecie i wracacie, to jest nawet odszkodowanie, które to ubezpieczenie wam wypłaci. No o czym nie słyszałem nigdy w Stanach Zjednoczonych, może po prostu się nie znam, ale coś takiego nie słyszałem, żeby dostać odszkodowanie za to, że się zachorowało. No więc to są takie opcje chyba, jeżeli chodzi o ten NFZ, o te składki. Co wam powiem tylko tak z doświadczenia, jeszcze co tutaj jestem krótko, także nie jest zbyt dużo tych doświadczeń. Tak opowiem, jak ktoś nie oglądał, bo chyba gdzieś wspominałem już, jeżeli chodzi o opiekę społeczną, zdrowotną, więc zdecydowałem się, bo ten mój coroczny przegląd u kardiologa właśnie wypadał teraz w listopadzie. No i nie wiedziałem, że nie wracam do Stanów no jeszcze przez ładnych kilka miesięcy, więc tak na próbę nawet byłem bardzo ciekawy, jak to zadziała w kraju. No więc zrobiłem sobie taką wizytę prywatną tutaj i powiem wam, jak to wyglądało. Mniej więcej czas zapisu na taką prywatną wizytę był od 3 do 5 dni. Ja sobie wybrałem takiego pana, który no nie miał od razu wolnego miejsca i to było za 5 dni, z czym przyznam się, że na drugi dzień od razu do mnie zadzwoniono od tego pana doktora i było wolne miejsce, że mogłem od razu pójść na drugi dzień. Po prostu ktoś nie przyszedł, czy tam zadzwonił, że nie przychodzi i zaproponowali mi, żebym przyszedł na drugi dzień, z czego nie skorzystałem, gdyż w międzyczasie zdecydowałem się, że zrobię sobie tak samo badania żeby mieć wszyscy krew i mocz, pełne wyniki, z którymi, no, które mogę przedstawić temu lekarzowi, żeby tam miał od razu wgląd i mógł mnie tak ocenić, prawda, w jakim jestem stanie, ile tam tego cholesterolu jest, jak tam z tym poziomem cukru i tam innymi rzeczami. Wiedziałem, że dostanę taki ogólny jakiś przegląd, nie tylko serce. No więc nie wziąłem tej opcji, żeby od razu na drugi dzień pójść do lekarza, bo czekałem na wyniki. No więc teraz jeżeli chodzi o ile to kosztuje, no bo myślę, że to też jest ciekawą sytuacją, jakie są koszty takiej prywatnej wizyty. No więc nie jestem w Warszawie, nie wiem, jakie są ceny w dużych miastach. Tutaj ta wizyta w małym mieście 60-tysięcznym jest to 400 zł za wizytę. No, ale warto zaznaczyć, co się składa na tę wizytę, no bo jest to troszeczkę inaczej niż w Stanach Zjednoczonych, no zwłaszcza te badanie, bo EKG jest w tym włączone, także ja wiem, tak między nami, to EKG tam za dużo nie pokazuje i nie ma tam, jak chyba żeby były jakieś drastyczne zmiany, to coś pokazuje, a tak ogólnie to jest rutynowa rzecz, no nie wiem, ile warta tam finansowo, no jest włączona w tej cenie. Ale co fajniejsze i co byłem bardzo zadowolony, że się odbyło, to jest echo. Ten echokardiogram jest szczegółowy i zostało to zrobione przez samego lekarza, gdzie w Stanach są to specjaliści tacy tylko, którzy robią te zdjęcia i lekarz po prostu to ocenia później. Także tutaj to jest całkiem inaczej. Oglądając, pan doktor po prostu mi powiedział, czy tam jest komora troszeczkę może powiększona, czy tam może gdzieś zastawka, czy się zamyka, czy no cokolwiek, grubość ścian serca, no takie wszystkie detale miałem na miejscu, no w tych 400 złotych. Także jest to, no wydaje mi się, że bardzo taka fajna opcja, że w sumach pieniężnych, gdzie to jest, no powiedzmy tam 100, 120 dolarów, jest to naprawdę, przyjeżdżając ze Stanów Zjednoczonych, znając ceny, które sobie liczą w Stanach, jest to sytuacja taka, powiedzmy, dostępna dla takiego Polaka, amerykańskiego Polaka. Więc byłem bardzo zadowolony, jak profesjonalnie było to zrobione, jak czysto, elegancko, jak ten pan zaadresował wszystkie moje zdrowotne sprawy, gdzie się dopytywał, gdzie mnie wysłuchał, gdzie obejrzał, gdzie mu pokazałem, co tam mi dolega. Więc no, dostałem dosyć dobrą laurkę, także nieźle z tego wyszedłem, ale było bardzo, bardzo mile, bardzo ciekawie, bez pośpiechu przede wszystkim, co jest dla mnie ważne, kiedy jestem u lekarza, żeby tam, jak ktoś w kolejce, jak czeka, żeby mnie nie pospieszał, bo ma tylko 15 minut czy pół godziny i musi skończyć rozmowę. Więc niektórzy lekarze tak działają w Stanach, a niektórzy, nie mówię wszyscy, ale tutaj tego nie wyczułem nic takiego, także jestem bardzo usatysfakcjonowany, w jaki sposób no, to badanie przeszło i ta rozmowa z człowiekiem no, bardzo też przyjemnym.
Do tego dochodzi, no teraz te badania krwi. Badania krwi i badania moczu. Badania moczu to jest około 20 zł, to jest już takie dosyć, takie chyba prawie wszystko, co tam można szukać. Nie jestem pewien, ale takie raczej kompleksowe. No i tak samo badanie krwi do tego dochodzi, które było no, chyba jak najbardziej wyczerpujące, jak mogłem sobie zażyczyć, czyli tam wszystko, co tylko było w tych opcjach do wzięcia, no, sobie to zrobiłem i to wyszło chyba gdzieś około 340 czy 360 zł, także około 100 dolarów za badanie krwi, co no niby z jednej strony się wydaje dużo, no ale ja robiłem takie badania w Stanach i razem łącznie z ubezpieczeniem, które pokrywa większość takiego badania, ja dalej z mojej kieszeni płaciłem takie właśnie około 100, nawet i 200, i 300 dolarów za badanie krwi, jeżeli było tak bardzo kompleksowe, tam ja chciałem zbadać wszystko, no i thyroid i no dokładnie całą paletę, prawda, całą tą gamę możliwych parametrów. Więc no, muszę powiedzieć, że to jest także przeprowadzone bardzo, bardzo fajnie, bo jest to no, rzeczywiście tutaj te ośrodki, do których trafiałem, nie wszystkie są najnowsze i nie wszystkie są nowoczesne, większość jest, ale są bardzo czyste i są bardzo przyjemnie prowadzone. Ludzie są wyraźnie no, profesjonalni. To jest bardzo ważne. Robiłem też u dentystki i robiłem sobie zdjęcie zęba. To było też zdjęcie zęba właśnie tu w starszym takim ośrodku i też ta pani była bardzo, bardzo uprzejma, bardzo fajna i, no, i prowadziła tam kilka rzeczy naraz i przyjmowała pieniądze i zapisywała i robiła zdjęcia, także taka była wszechstronna, bardzo wyglądało, że ma <laughs> ten talerz pełen, jak to się mówi w Stanach, czyli takie multitasking, czyli robiła wszystko, co tam trzeba było zrobić i to zdjęcie zęba to chyba wyszło 8 zł. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, jakoś tak wyszło. I miałem nastawienie zęba jednego, tutaj po prostu mi pękł tuż przed wyjazdem ze Stanów i miałem po prostu całkowicie ubytek w ten sposób, że no, przyjechałem ze złamanym zębem, więc jeżeli dobrze pamiętam, to gdzieś było w granicach 400 zł nadbudowanie tego zęba bez żadnych pytań, gdzie wiem, że w Stanach Zjednoczonych dentyści, no niestety, niestety nie są najlepsi. Nawet bym powiedział, że przeciętna jest poniżej krytyki. To, co robią, jak robią, co chcą zrobić, co mogą zrobić, za jakie ceny. No, doświadczeń mam masę i bardzo dużo negatywnych, więc Nie, no nie będę opowiadał, bo to jest o Polsce. No, porównanie jest niebo a ziemia, stomatologia tutaj wygląda dużo lepiej i mówię, nawet robiąc to prywatnie, jest to przystępne dla Polaka, który przyjeżdża z zagranicy, więc bardzo bym polecał, jeżeli potrzebujecie coś sobie zrobić, no to mówię, ja jestem w miejscowości troszkę mniejszej niż stolica, czy tam Kraków, czy Poznań i nie wiem, czy takie same ceny obowiązują w mieście. Myślę, że w takim dużym mieście jak Warszawa, gdzie wszystko jest droższe, na pewno jest to dużo droższe, ale tak jak mówię, no, to zależy od sytuacji i miejsca. Więc to takie chyba no, podstawowe wiadomości, które chciałem dzisiaj Wam przekazać. Myślę, że jeszcze nadmienię dawkę jednego z leków mi ten pan kardiolog zwiększył, więc poprosiłem, dostałem receptę, więc poszedłem teraz dalej, jestem bez ubezpieczenia, prawda, do apteki, żeby wykupić, to wykupiłem 30 tabletek. No na pewno każdy lek ma inną cenę, ale 30 tabletek na codzienne takie użycie, no powiem Wam, że to kosztowało mnie 9 zł. 9 zł, czyli 2 dolary. Naprawdę niesłychane, patrząc właśnie, mówię, z pozycji człowieka, który przyjechał ze Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy to jest do tego jakiś, ktoś to pomaga, czy ktoś to wspomaga, czy to przecież bez ubezpieczenia kupuje, czyli to chyba jest aktualna cena tego leku, no gdzie w Stanach z ubezpieczeniem za ten lek, za 30 tabletek, wydaje mi się, że płacę 10 dolarów, ale to jest pełne ubezpieczenie wykupywane, za które płacę i do tej ceny 10 dolarów dopłacają jeszcze ubezpieczenie pełną cenę, więc jest to 36 zł, prawda, a tutaj 9 zł bez ubezpieczenia. Tak tylko porównuję, bo przecież te same leki, prawda, nawet ta sama nazwa. Niesamowite, że mogą być takie różnice, no ale są. Tyle chyba o tych ubezpieczeniach zdrowotnych. Myślę, że może Was zaciekawi. Ja tylko mówię z własnego doświadczenia i być może są jakieś jeszcze inne tutaj kanały, żeby się ubezpieczyć, czy żeby zadbać o swoje zdrowie. No wszystkiego będę się powolutku dowiadywał. Mam czas, <laughs> mam energię, dobrze się czuję, więc nie ma tam pośpiechu, żebym z jakąś chorobą musiał gdzieś biec i dbać. Więc mogę sobie tutaj małymi kroczkami tutaj tak eksplorować i zobaczyć, jakie opcje są i jakie ciekawe sytuacje się wytwarzają. Ale tak jak mówię, jest naprawdę bardzo przyjaźnie i dobrze dla pacjenta. Jakieś tam zastrzeżenia, może za mało krzesełek w poczekalni, bo widzę, że gdzieniegdzie, gdzie chodzę, no to jest tych ludzi czasami więcej niż tych krzesełek, także w sumie wygląda, że lekarze dosyć są sprawni, obsługują dosyć szybko, są dosyć dokładni. No ale mówię, ci ludzie czekający czasami stoją w korytarzach, ponieważ przechodziłem przez różne miejsca, więc to się zdarza i to wydawało mi się no, takie troszeczkę Jedyny taki mankament może, że ktoś musi stać, w moim wypadku zwracam uwagę, bo mam te bóle kręgosłupa i gdy chodzę, czy coś robię, czy siedzę, to mi tam nie dolegają, ale tak nie mogę stać w miejscu, więc jeżeli przyjdzie tak na przykład stanąć na korytarzu w jednym miejscu, to jest niewygodne po kilku minutach, po prostu dostaję bóli. A tak tylko mówię, subiektywne takie moje opinie i to moje doświadczenia tutaj w kraju przez tych pierwszy ten okres osiedlania się, zapuszczania korzeni. No i do dalszych będę opowiadał, bo na następny odcinek, no nie wiem czy następny, może za kilka dni opowiem Wam dalej o poszukiwaniu mieszkania, o kupnie mieszkania, bo ta saga się nie kończy, tam już nie wiem, chyba ze 3 odcinki albo 4 były na ten temat, bo to przedziwne sytuacje się wytwarzały w poprzednich tych próbach zakupu. No i zobaczymy, co będzie teraz. Opowiem Wam, tak jak mówię, no może gdzieś tam w czwartek albo w piątek, jak tam coś będę więcej takich miał solidnych, fajnych informacji, to sobie pogadamy, no i popiszemy. Jak ktoś tam ma komentarze, to z chęcią, mówię, o ile mogę, to odpowiadam. No mój czas, tak powiem Wam szczerze, jest naprawdę bardzo wypełniony. No, nie pracuję, jestem na emeryturze, no niby wydawałoby się, że tak nic nie mam do roboty, ale jednak jestem, te dni są tak szybciutko mijają i mam tak wypełnione i że no, tak jakbym miał niemalże grafik, muszę naprawdę niemalże zapisywać sobie w kalendarzu, co mam zrobić, bo fajnie jest być takim zajętym, ale tak jak mówię, nie zawsze mam czas, żeby tam zobaczyć i przejrzeć i odpowiedzieć na każdy komentarz, a staram się, jeżeli można. Sugestie jakieś są, proszę bardzo, napiszcie, jakieś macie jakiekolwiek tam przemyślenia, to ja z chęcią czytam i staram się jak w miarę prędzej czy później tam zajrzeć, co piszecie. I no, widownia się zwiększa, więc jestem zadowolony, że tego takiego przesiedleńca, takiego człowieka, który się osiedla, no ja myślę, że mam takie świeże dosyć <laughs> wrażenia, że no, patrzenie na Polskę po tylu latach, przecież 47 lat, to jest no, ta kultura amerykańska, ta rzeczywistość amerykańska, to wszystko, ta amerykańskość i na północy, i na południu, mieszkałem w obydwu miejscach, narasta na nas i nas tak obrasta i nas tak przesiąka. <laughs> Ktoś nam powiedział, że jestem troszkę Jankesem już. No nie wiem, czy się czuję Jankesem, czy się nie czuję Jankesem, ale chyba tak z takiej pozycji mogę zapewne dużo rzeczy powiedzieć. No a tutaj mówię, to jest świeże i fajne. Ja mówię to, co czuję subiektywnie, nie obiektywnie, bo to jest to przez pryzmat swoich przejść i swoich przeżyć. No i tego, co tu widzę, no każdy to inaczej odbiera, każdy odbiera inaczej nasz kraj po tak długim, takiej długiej pobycie na emigracji. A więc moje jest tylko może takim, może jakimś tam wskaźnikiem, czy jakimś takim barometrem tego, co możecie tu spotkać. No, mam nadzieję, że się zobaczymy i wszystkiego dobrego Wam życzę, ludzie dobrej woli. Nie Nie martwcie się o te rzeczy, których nie możecie zmienić. Szkoda jest naprawdę energii, szkoda jest tego spokoju ducha oddawać na te rzeczy, których nie możecie zmienić. Tylko trzeba martwić się i dbać o te, na które macie wpływ. I tak życzyłbym wam, żebyście właśnie koło siebie po prostu tych ludzi dbali o tych, co macie i żebyście no, byli dobrymi ludźmi dla drugiego, no bo wiecie, tak mi się wydaje, że dostajemy to z powrotem, no co dajemy, prawda? A jest przyjemnie dawać. Naprawdę jest bardzo duża przyjemność dzielić się tym, co mamy, a już zwłaszcza tym, co macie w środku, jeżeli jest to pozytywne. Serdecznie wam życzę wszyscy dużo zdrówka. Trzymajcie się wszyscy. Do następnego razu. Na razie.